Widzowie, dropłem Gale'a. Ja, z małej skrzynki. Uwierzcie mi, z małej. Nie jest to się myli. Ja. Jezu. Się wystraszyłem, że to jakaś słaba postać. Nie tylko nie mieć też. Tą legendę, ale to też jest. Legenda. Będzie nowy skin do Gale'a, więc to mi pasuje.
Sit down, roll over, now play dead.
Wolałbym tego drzewka.
Ruff, ruff.
<laughs> Colette nie jest taka fajna. Ale mam dwa chromatyki do tego i drugiego. Jeszcze drugiego
Old Gale's gonna make it snow!
Małej skrzynki. Z małej skrzynki. Już dzwoniłem po kolegów, żeby się pochwalić, że mam Gale'a. Nie no, ci koledzy, których znam, to mają akurat wszyscy Gale'a, ale okej. Okay. Też mam Gale'a. Też nie dołączajcie do klubu. No, dopiero co ustanowiłam. Mam nową postać. Ja jestem najbardziej u Byrona.
Buy a thousand, get one free.
Bo Byron to nie jest najnowsza postać. Dobra.
No rest for the wicked.
Ale ja już zacząłem.
Don't blame me. I just work for Mister P.
Dobra, jestem. Emotki wymagane. Używamy do jak hiperdanetków. Koniec.
Never too old to be a bit bold.
Zawsze gdy mam nową postać i to nowa postać gram, zawsze mi się dobrze układa i dużo żetonów
No rest for the wicked.
Ja lubię właśnie.
Off I go.
Dobra, jest. No chciałem tylko drzwi zamknąć, bo się wkurzyłem. Tylko... Czekaj, która jest godzina? Dobra. Jeszcze mam dużo. Nie wiedziałem. Byłem gdzie indziej. No to to nie ma. To jest mój Paweł. Nie. Nie. Nie można nie przegrywać.
Old Gale still got it. What does this button do?
Jest to nowa emotka taka, o właśnie. O, mi się mega podoba, taka z kubek właśnie
Oh, Gale, you silly sausage.
Dobra.
Sweet and dandy like cotton candy. I'm a comin', I'm a comin'.
Jakby tu była postać, to koniec filmu by był. Ło.
No rest for the wicked. Never too old to be a bit bold.
Dagnabbit. I might be slow, but I can sure make.
Ilu? No.
Still got it. <laughs> Sweet and dandy like cotton candy. Old Gale's gonna make it snow. Don't blame me. I just work for Mister P.
Gdzie celuję? Proszę, dużo tu. osiemdziesiąt osiem.
Slow and steady wins the race.
Mało. Przynajmniej mam. To mamy tylko czekajcie. Okej.
I bring you the gift of darkness.
Dostaje się od razu tak skina, gdy się dropnie Mortisa. Mój kolega tak nie dostał tego skina, nie wiem, coś mu się zbugowało. Nie może tego skina kupić. Okej.
No rest for the wicked.
Wsparcie. Oj. Pan Brawl Stars. No i najlepszy to Neo. Właśnie, wpadajcie na kanał Kapeć Games. Proszę was i subskrybujcie go. Subskrypcję dajcie mu. Oj. Tu Gliberek, Glibelek Team, nie wiem, czemu on się tak nazywał. Jeszcze z jakimś Dawidem tam jest. Ja do niego nie, załącz, nie, nie dołączam.
Ja. On podał ten. I gdzie mieszka? Ja wiem, gdzie on mieszka, bo to mój kolega z podwórza. Kotek, psotek to jest taka dziewczyna. Budynki. Nie znam jej w ogóle. Bo z Liberka ją poznałem. Tylko ja. Daj mi chrupkę. A, słaby jestem, daj mi chrupkę. Ty, budyniu. Zaraz cię zjem. Marcelka. Jaguary. Będę, jakbym dołączył, to by był najlepszy w klubie. Co on ma spajo? Ja mam dwa chromatyki. To nic w porównaniu do mnie. Dobra.
Off I go.
Ja sobie... Jest na blisko.
Old Gale still got it. <laughs> Jeez Louise. Mister P is gonna be so happy. Oh, shoot.
No.
What does this button do?
Nie, nie.
Dagnabbit.
Jezu, jakie szczęście.
Gale lived to tell the tale.
Mogę tego nie robić.
Oh, Gale, you silly sausage. Hold on to your hats.
Z bliska tutaj dużo zadaje. Dobra, dobra. Dobra, <laughs> rozwalony. Następna runda zrobimy.
Show you, Gale. You show. I'm a coming, I'm a coming.
osiemdziesiąt osiem. Ja kupiłem sobie w dodatku gadżet do Broka, bo nie chciałem dostać tego gadżetu. Bo zawsze gdy mam w sklepie na przykład gadżet lub Star Power i otwieram skrzynki, to go kupuję, gdy mnie stać.
I'm a coming, I'm a coming. Dagnabbit.
Dobra.
Dobra, we dwójkę, czwórka, dobra. Będzie pewnie nam się chce. No to nie jest już tak źle. trzydzieści sześć procent.
Off I go.
Możemy teraz na Megaboxa zbierać, ale nie wiem, czy mi coś w ogóle dropnie, bo zużyłem szczęście, ale każdy mi mówi, że po każdej postaci
Sleeping with the fishes.
dropniętej wzrasta, wzrastają szanse. U mnie jakoś laguje i no dobra, zobaczmy. Wtedy miałem... Ja no, trochę się zwiększyły, no. Co? Siema wszystkie epickie. Nie wiem, co chodzi. Zobacz. A, no tak, przecież szansa, szansa jest na epicki. Chromatyki też mają szansę epicką, legendarną i mityczną, zapomniałem. Na legendę wzrosły i to jak? Jak wzrosną o siedem procent? To jest to najwięcej. To wiem, czemu Gale'a dropłem. Bo mam pół procenta na epickiego zadymiarza. To co jest? Nie no tak, może z mityka dropłem z legendarnego. Teraz może Gale, zobaczmy, na to się przerzucił.
Slow and steady wins the race. <laughs>
No, teraz jeszcze epicki, a czy? Tak, jeszcze epicki.
Clear the drop zone.
A no tak, przecież to mitykarz. Mityka to legenda. Nie, coś epik. No i co? Co tam mogę dalej powiedzieć? Możemy pozbierać najwyżej na dziesięć tysięcy. Jak do lata dobiję, no dopiero jest jedenasty, nie. jedenasty luty, już myślałem.
Slow and steady wins the race. <laughs>
Zobaczymy. Wa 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 warto sprawdzić, nie umiem gadać, nic X D. Mm, to nie dawno nie nagrywałem, dobra. Pani to już nie żyje.
Don't blame me.
Gale podbił nos.
I just work for Mister P.
I leci z nią ten śnieg. Dobra, Mamy Ems. Poznaję. To było poczułem, prawda?
Hey!
Sorry, prawie bym zginął.
I might be slow, but make it snow.
Dynamite to. To.
Oh, Gale, you silly sausage.
Dobra. No to jakąś rundę wygramy.
Old Gale lived it.
Mm. Teraz dwanaście.
Slow and steady wins the race.
O Jezu, Jezu, teraz ta gra mnie nienawidzi. Ech. Zobaczmy, co mam jeszcze w sklepie. Co? Colette wydropnąć. No i tak. Mamy trzy legendy już w sklepie X D. Jest to jakieś przebranie za trzydzieści. Jest, ale ja mam dwadzieścia, dwadzieścia dwa. Ja chcę dojść do czternastki. Czekajcie, co to ja? Zawsze na czternastki to zamiast. Są gemy. Um, pamiętam moje odcinki, jak był sezon drugi. Jezu, jakie to było głupie, jak byłem słaby, byłem na... Co? To było gdzieś tutaj, podaj na Majku trochę. Potem już miałem Bu, Tika, mega skrzynkę, to ośmiobitowca, M Z K i tak dalej, i tak dalej. Niedawno wbiłem dziewięć tysięcy. A teraz mam Gale'a. Patrzcie na jego plecy, jaką mam twarz pana P. Yy, no zobaczcie. To jest angielski. Nie rozumiem Brawla po polsku. Rozumiem tylko emoty po polsku, nie wszystkie. W Robloxie to ja nie gram, bo znudzi mi się Minecraft na YouTube.
I'm a comin', I'm a comin'.
Nie mam już żadną grę do pogrania. O. No, nie za dwie rundy nami. O, no to to dla Gale'a.
I'm a comin', I'm a comin'.
Zobaczcie.
You got juiced. Somebody call for Surge?
Jeszcze jakbym miał...
Hold on to your hats.
Mam nadzieję, że ten skin, który do niego dojdzie, będzie kosztował trzydzieści, nie no. Do takich już powyżej epików to kosztują już z osiemdziesiąt. Czyli... Dobra, nie, nieważne, gramy.
Off I go.
Uff. No co tam jeszcze powiedzieć? No chyba nawet niedługo nie będzie.
Old Gale still got it.
Nie.
Old Gale's gonna make it snow.
Daleko. Dobra, do otwierania postać to jest pierwsze, pierwsze.
No rest smart.
Najważniejsze. Gdy nie, no to...
Old Gale lived to tell the tale.
Daj mi po mnie pomnik, no i pomnik, po mnie i po mnie pomnik daj mi wreszcie. No i nic. Nic! Co? Przecież ta gra mnie nienawidzi.
No rest for the wicked.
I ja. Patrzcie, jak słaby byłem na, na tym sezonie. Świątecznej ucieczce. Dobrze, że nie miałem karnetu, bo bym nie ogarnął Lou. Ale mój kolega ma Lou. Lu. Ja tak mówię. Tak nie Nie, jednak mnie nie oszukał. Już myślałam, że mnie oszukał, ale dobra, jednak powiedziałeś prawdę, że masz Lu. A ja mam Gale'a.
Slow and steady wins the race.
Dobra, tego
Oh, what smart. Old Gale lives to tell the tale.
H P to będzie ułatwienie. Innych graczy mamy słabe mam.
Ah, shoot! It's today.
Ja. Jestem czwarty lub piąty. Nie, czwarty. Chociaż dwadzieścia żetonów.
Slow and steady wins the race.
Zobaczcie, jaką mam misję. Tu mam duo. Nie chce mi się grać w duo. Oblężenie i T I T P D P N P. Zadymie, zadyma, zadyma, sama zadyma. Chcę coś na pięćset, ale chcę Gale'a. To... Dobra, to mi się podoba. To lepiej na zadymie, bo na zadymie jest dobry atak Jessie, dobry atak Gale'a. Tak wiem. Nie dziwcie się, mój kolega ma Gale'a ze szkoły.
No rest for the wicked.
Raczej go nie znacie.
Oh!
O! Nie wytrzymam.
No rest for the wicked.
Nie, proszę.
Oh, you silly sausage. Down I go. Slow and steady wins the race.
Nie,
I'm just gonna risk it.
nigdy, nigdy nie byłem z tymi Rufus.
I'm a coming, I'm a coming.
Rufus? Czy Rufus? Nie wiem.
Oh, Gale, you silly sausage. Oh, dear.
Pod strzałem.
I'm a coming, I'm a coming.
Okay, I'm gonna make it snow.
Nie zabił tego, nikt jeszcze go w ogóle nie zabił. Jak to, czemu i po co? Nie.
Kids today, slow and steady wins the race.
Jednak jakby jest Rufus. I to prawda.
I'm a coming, I'm a coming.
Jest Dobra, siedem golfów zostało.
Down I go. No rest for the wicked.
Jezus Maria.
Slow and steady wins the race. Make it snow.
Jezus Maria. Nie! Wszystko to nie wina. Dałem go. Autoulta użyłem.
Slow and steady wins the race.
Kogo ja mogłem? Zaproszę. Że nie będę ich zapraszać. Co żeśmy? Nie wiem, jak to kliknąć, ale okej. Okay. Dziwną mapę zrobiłem. Jakoś tak zapraszam. Tak. Jakoś tak. Nie. Jakoś tak. Wysyłam tą mapę. Ale nie wiem, czy to jest set. Mm, czekaj. Y, ja dwadzieścia siedem minut już nagrywam. To może skończę już ten odcinek. Lepiej. Nie będę już przedłużał, więc moją tapetą się pożegnamy. Elo.